Lodówka turystyczna, lodówka do samochodu, lodówka do domku, po prostu mała lodówka na lato od firmy VEVOR. Zapraszam na test, a w zasadzie to konkretną recenzję. Jest to 20-litrowa lodówka samochodowa, a w zasadzie to lodówko-zamrażarka. Pojemność, jak mówiłem, 20 litrów. Zaraz sobie ją pomierzymy, poważymy. No i kilka gadżetów, jak widać, jest, gdzie będę chciał sprawdzić jej parametry. Więc cóż, zaczynajmy. Na początek oczywiście na szybko instrukcja oraz parametry, które widzicie na ekranie. Lodówka może być zasilana z gniazdka samochodowego 12V bądź 24, jak i po prostu sieci, gdzie jak widać jest zwykła typowa wtyczka. Według deklaracji producenta czerpie ona jedynie 60 W, a zakres temperatury to od minus 20, czyli solidna zamrażarka, do plus 10, czyli lekkie schłodzenie. Tu widzicie też poszczególne kartki z instrukcji, jeżeli ktoś chce sobie, można zatrzymać, a ja w tej chwili rozpocznę od dokładnego jej zwymiarowania. Swobodnie wejdzie nam litrowe mleko na stojąco, 10 jajek, litrowy sok, dwulitrowy napój, no i jeszcze nawet złocisty trunek. A oprócz tego zostało miejsca, miejsca, więc pojemność na wyjazdy czy jakieś kilkudniowe wypady, myślę, że całkiem, całkiem. Dodatkowo, jako ciekawostka, mamy tutaj dwie podstawki, powiedzmy, na napoje. Skrzynia jest naprawdę solidna. Zaraz ją zresztą zważymy. No w ramach ciekawostki, której zastosowania jeszcze nie wymyśliłem, jest tu też taki jakiś przechowalnik do czegoś oraz USB. Nie wiem, co tu można schować, raczej nie produkty spożywcze, bo tam jest kompresor, a tu jak widać są dziurki, więc tu musi odbywać się chłodzenie. No ale dodatkowe USB i jakiś pojemniczek na nasze, nie wiem, pierdółki do przechowywania. Czemu nie? Dobrze, zważmy i zobaczmy, ile ta lodówka waży. 9,3 kg, postawiona w ten sposób, gdzie jest najcięższa część, czyli kompresor, no bo wiadomo, tu gdzie samo pudło i izolacja to nie waży za wiele, a tu jest dosyć ciężka, no 9 kg, 20 litrów pojemności, no swoje jednak waży, ale zobaczymy, jak będzie chłodziła. Test rozpocznę od zasilania sieciowego, a następnie przejdziemy do samochodu, ale w pierwszej kolejności zobaczmy, jak ona będzie pracowała przy takim podłączeniu. Wtyczka, jak widać, i próbujemy. Nówka sztuka, więc jeszcze z folią, ale zobaczmy.
Czy ona wystartuje? Wszystko elegancko widać. Teoretycznie według deklaracji producenta ma ona także zabezpieczenie przed rozładowaniem akumulatora. Bardzo ciekawa sprawa. No i tu widzicie też mniej więcej przełączniki, jakie są. Aktualna temperatura, napięcie, no i moduły maksymalne chłodzenie i jakieś eko chłodzenie. Spróbujmy maksymalne, ustawmy temperaturę dosyć nisko, w tej chwili na 0. No jedźmy w dół, niech to będzie minus 22, czyli tak naprawdę maksymalne, co się uda tutaj ustawić i zobaczymy, jak się będzie zachowywał kompresor. Muszę przyznać, że głośny nie jest, przynajmniej na początek. Nawet jeżeli to chłodzenie ma być tak intensywne, a w zasadzie zamrażanie jak minus 22 stopnie. No ale sprawdźmy w takim razie pobór prądu. O dziwo, tylko pobór 27 W jak na razie. No i miliampery 217, 18. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało za chwilę, bo tak naprawdę lodówka dopiero wystartowała, ale skoro już wystartowała, to do środka, o proszę, <laughs> nawet jest światełko, jak w standardowej lodówce. Ale do środka lądują już dwa termometry. Bazować można też oczywiście na tym termometrze, który wskazuje lodówka. Termometr klasyczny, który przed chwilą włożyłem, był w innym miejscu, ale temperatura widać, że już rośnie, więc jest 22, 23, więc ten cyfrowy termometr w lodówce, jak widać, wskazuje prawidłową temperaturę. Żeby to nie była też praca na pusto, to do środka ląduje jakieś raz, dwa, 3 litry w zasadzie różnych produktów w temperaturze też pokojowej, czyli jakieś 22 stopnie. Zamykamy i obserwujemy. Po 5 pierwszych minutach widać, że już jeden stopień spadł, ale i pobór wzrósł do 43 W. 10 minut od uruchomienia i mamy już 6 stopni spadku. Pobór 45. W międzyczasie nastąpiła też mała zamiana zawartości lodówki, bo jednak mleka czy keczupu zamrażać nie chcę i po prostu do środka powędrowała 2-litrowa butelka wody. A skoro mam już otwarty środeczek, to jeszcze tak na szybko spróbujmy sobie mniej więcej zbadać, jaka będzie temperatura powierzchniowa. Butelka z wodą 24,5 stopnia, nalewana z kranu. I teraz tak, dno tej lodówki po 10 minutach pracy 20, a od strony kompresora gdzieś wyżej Już widać, że tylko 0,7 stopnia, więc no ewidentnie już zaczyna mrozić. O, z tej strony z przodu chyba najbardziej, bo już nawet widać delikatny szron. Ok, nie marnujemy energii, zamykamy i czekamy dalej. Minęło pół godziny, no i w zasadzie prawie 20 stopni. Mniej było 23, jest 4 stopnie. Wpiąłem jeszcze z ciekawości ładowarkę do telefonu. Jak widać, ładuje. No a pobór stopniowo wzrasta, w tej chwili już 52. Minęła godzina od włączenia i mamy 3 stopnie na minusie. Pobór 40 w tej chwili równo, więc w sumie nawet mniej niż deklarował producent. Dotykam jeszcze w tej chwili tą lodówkę. No i tu już nawet po obudowie delikatnie czuć, że jest chłodniejsza. Pewnie trzeba będzie potem zrobić test, jak długo trzyma ona chłód w środku. No a tu gdzie sprężarka jest delikatnie cieplej, ale naprawdę delikatnie. Myślałem, że będzie zdecydowanie bardziej gorące powietrze stąd uciekać. Sprawdźmy w sumie, jaka jest temperatura na wyjściu. 32 stopnie. Tu gdzie lada chłodnicza, w zasadzie powierzchnia chłodnicza 22 stopnie. No więc 10 stopni różnicy między tym a tym. Minęła noc, a w zasadzie to kilkanaście godzin. W tej chwili od kilku godzin temperatura zatrzymała się na minus 12. W nocy, a w zasadzie nad ranem było minus 14 i była to minimalna temperatura, jaką udało się uzyskać tej zamrażalce. No jak widać przez noc spokojnie dwulitrowa butelka sobie zamarzła. Zużycie w tej chwili to jest 36 i mniej więcej od dłuższego czasu się utrzymuje poniżej 40. Temperatura otoczenia jakieś 26 stopni. Więc przy takich warunkach, no te deklarowane minus 22 przez producenta, jak widać, się nie do końca sprawdza. Tryb max i cały czas minus 22 stopnie. Także przełączymy jeszcze z ciekawości na tryb Eco. Zobaczymy, o ile spadnie wydajność tej lodóweczki. Po 3 godzinach w trybie Eco, ciekawostka, temperatura spadła do minus 15, ale i pobór prądu spadł do 23-24 W. Wyłączę lodówkę, no i zobaczymy, jak długo będzie ona utrzymywała zimno w środku. Minęła kolejna doba, a w zasadzie to popołudnie i noc, i zajrzyjmy do środka, jak to wygląda po wyłączeniu. Jest zimno, oczywiście butelka rozmarzła w całości, ale jest szron i czuć, że jest odczuwalnie chłodno. Na klasycznym termometrze blisko 10 stopni. No a zobaczmy, jak się prezentował rozkład temperatury w poszczególnych godzinach. Niestety monitoring od północy, a nie wcześniej, ale jak widać temperatura była utrzymywana całkiem fajnie, czyli od momentu północy, gdzie było 6,8 stopnia, Stopniowo sobie rosła. Tu jakaś ciekawostka, spadek, ale to może błąd pomiaru, bo w tym momencie też rano jeszcze z ciekawości otworzyłem tą lodóweczkę. No i jak widać po otwarciu, gdzie wpadło troszeczkę ciepłego powietrza, już ten skok temperatury, a w zasadzie wzrost jest naprawdę wysoki. Więc z izolacją przy mrożeniu może nie super, ale przy utrzymywaniu zimna naprawdę spoko. Także co, przenosimy się teraz do samochodu. I przymiarka w samochodzie. Tu akurat minivan, czyli Volkswagen Sharan. Jak widać, lodówka idealnie mieści się między siedzeniem, fotelem kierowcy, a z tyłu pasażera. W zasadzie trochę nachodzi poza drugie siedzenie, ale spokojnie można ją nawet otwierać. Kabel zakończony wejściem na zapalniczkę jest naprawdę długi, w zasadzie to długości auta, więc można sobie lodówkę swobodnie w każdym miejscu w samochodzie ulokować. Uruchamiamy więc lodóweczkę, pokazuje 24 stopnie temperatura otoczenia, naładowanie akumulatora jest pełne, no i jak widać 12 V, tryb eko. Przede mną trasa w tej chwili około 1,5 godziny do środka, więc ląduje znowu jakiś zestaw produktów i zobaczymy na miejscu, jaka będzie temperatura. Minęły niecałe 2 godziny, no i jak widać udało się schłodzić do minus 4. Ustawienie na maksa, czyli minus 22 stopnie, tryb eko, no i 4 stopnie na minusie. Zajrzyjmy do środka, jak to wygląda. No widać, że już szron jest, no i chłodek w środku też zdecydowanie odczuwalny. Oczywiście w 2 godziny, niecałe 2 godziny to nie mogło tutaj zamarznąć, no ale jak widać nawet po podłączeniu do zapalniczki samochodowej lodóweczka daje radę. Na upartego ta przenośna lodówka zmieści się też do małego hatchbacka. Tu trzydrzwiowy Opel Corsa. No i jak widać za siedzeniem kierowcy udało się to wcisnąć. Nie ma co prawda za wiele miejsca w tej chwili i fotel jest mocno posunięty do przodu. No ale na upartego da się jechać. Chociaż w przypadku tego akurat auta lepiej tą lodówkę postawić po prostu na fotelu. I w tej chwili zmieszczą się z tyłu jeszcze dwie osoby. Oczywiście niewielkich gabarytów, ale zawsze. Lodóweczka co prawda jest przechylona delikatnie w tą stronę, tak jak idzie fotel, ale według deklaracji producenta może ona pracować nawet pod kątem 45 stopni. Więc w tej chwili przy takim ustawieniu nawet można dosunąć jeszcze do tyłu fotel, żeby ona była stabilnie, no i podczas jazdy swobodnie z niej korzystać.
To finalnie jakie wrażenia z tej małej lodówki turystycznej, a w zasadzie to małej lodówko-zamrażarki? Trzeba przyznać, że sprężarka w lodóweczce jest dosyć cicha i nie wydziela za dużo też ciepła. Obudowa jest naprawdę solidna i dosyć dobrze zaizolowana i trzyma ta lodówka dosyć długo zimno. Ogromny plus za długie przewody, no i oczywiście uniwersalność, czyli i podłączenie do gniazdka, i do zapalniczki samochodowej, a także całkiem solidną pojemność i niskie zużycie energii. Dużych negatywów żadnych nie znalazłem, natomiast rzeczy do lekkiej modyfikacji to można by pomyśleć nad lepszymi uchwytami do przenoszenia tej lodówki, bo tak naprawdę jest to tylko delikatne, jakieś dwucentymetrowe podcięcie na złapanie z jednej strony, no i tu z drugiej. Nie do końca zrozumiałe też te wypustki, nie wiem do czego. No i to miejsce, w którym jest ten taki koszyczek, można by zastąpić i zagospodarować w jakiś lepszy sposób. Zatem jeżeli ktoś szuka jakiejś przenośnej lodówko-zamrażarki, lodówki turystycznej, lodówki do samochodu albo po prostu lodówki do domku kempingowego, no to z czystym sercem mogę ją polecić. Dla zainteresowanych oczywiście link w opisie, a z kodem widocznym na ekranie dodatkowa zniżka na wszystko w sklepie VEVOR.